Macie 500 zł. I to jest poprawna odpowiedź. Brawo, macie 1000 zł.
Piąteczka.
To jest dobra odpowiedź, macie 2000 zł. Brawo. To jest kapitalna odpowiedź, doskonale. No, muszę wam powiedzieć, że to jest poprawna odpowiedź, brawo.
Trzeba grać kur... mać.
Izabelo, ja ci tak radzę, może ty czasami słuchaj mężczyzn, bo to jest poprawna odpowiedź, brawo. Tak właśnie odpowiedział Kuba, macie 50 tysięcy złotych gwarantowane. Wow! Witam was po raz kolejny w LEGO Milionerach. Dzisiaj kolejny dzień zmagań naszych zawodników, którymi są Michał Pyto i Izabela Czeniewska. A grają oczywiście dla pomocy w walce z pandemią COVID-19. Jak dotąd wygrali gwarantowane 50 tysięcy złotych. Mają również dwa koła ratunkowe, czyli telefon do przyjaciela i zamianę pytania. Jak się czujecie przed dzisiejszą grą?
Dobrze, choć tak jak powiedział niegdyś Robert Burneika nie ma, za przeproszeniem opiem się, niestety musiałem dać własną cenzurę ze względu na porę nadawania tego programu.
No niestety skończyło się świrowanie, bo to czas na pieniędzy wygranie.
Jesteście jakoś tak bardzo zestresowani?
Ja już nie.
Szczerze, aż tak bardzo to nie czuję się zestresowana, zresztą jak grałem w towarzystwie.
No w sumie tak. Tyle, że dzisiaj pytania już będą takie z górnej półki, ja wam to mówię. One takie łatwe to w sumie nie będą. No ja jeszcze sam nawet ich nie widziałem, pierwszy raz dopiero przeczytam, więc sami się przekonamy, jakie pytania będą. Waszym przyjacielem, w sensie telefonicznym, w dalszym ciągu jest Krzysztof Urbańczyk, więc halo Krzysztofie?
Halo, witamy was pięknego miasta Wrocławia.
No, można powiedzieć, że żarty się skończyły, bo dzisiaj naprawdę będzie walka o bardzo duże pieniądze. No i być może dzisiaj właśnie wykorzystają tą szansę, że będą mogli do ciebie zadzwonić.
Też taką nadzieję mam.
Z jakich dziedzin się czujesz najmocniejszy?
Z racji tego, że jestem architektem, to najbardziej właśnie architektura, ogólnie sprawy związane z budową, matematyka, sportem też się interesuję, ale pewnie będzie pytanie, które mnie kompletnie zaskoczy.
No i w dalszym ciągu mam nadzieję, że jesteś w pogotowiu, tak?
Cały czas jestem w gotowości.
No to bardzo się cieszę. Na razie jest 50 tysięcy złotych. Jak coś, to cię później będziemy informować o dalszych osiągnięciach naszych tutaj podopiecznych. Także do usłyszenia, Krzysztofie.
Do usłyszenia, panie prowadzący.
Czy chcecie coś jeszcze o mnie zapytać?
Ja nie mam pytań.
Ja również nie mam.
Ja w takim razie nie przedłużam. Kontynuujmy grę.
Znowu będę was przepytywał. <laughs> Oj, przepraszam, <laughs> jeśli to miało źle zabrzmieć. Ja nie chciałem, no a tak sobie zażartowałem. Jak coś, to się nie uraźcie, nie chciałem. O, jak widzicie, zapadły ciemności. Egipskie ciemności, jakbym tak mógł określić. No, w sumie tak ma być. Tak w sumie jest w normalnych milionerach, że im trudniejsze pytania, tym się robi ciemniej w studiu. No dobrze. Pytanie za 75 tysięcy. Pierwszego przeszczepu serca u człowieka dokonano w XX wieku, w latach 30., 60., 80., a może 90.
Odpowiedź A lub D. Albo nie, A lub B.
Poczekaj chwilę, się zastanówmy, raczej w latach 30. medycyna nie była aż tak rozwinięta jak później, więc ja bym tu odrzucił ten wariant.
Aha. No w sumie racja.
Przy tym pytaniu na szczęście nic nie tracicie, oczywiście możecie na tym zyskać. No a jak nie jesteście tacy do końca pewni, to możecie użyć któregoś koła.
W grę wchodzą, oczywiście według mojego toku myślenia, lata 60. i 80., 90. mi nie pasują, bo z tego co mi się kojarzy to już wtedy w Polsce przeszczepy serca były znane.
To musimy się na jedną z nich zdecydować.
Jeśli źle odpowiemy, to dobre z tego będzie 50 tysięcy, no ale odbierze to nam szansę dalszej gry. A jakbyśmy tak wybrali odpowiedź B, jak baran?
Lata 60.? Jesteś pewny, że akurat w tej dekadzie dokonano pierwszego udanego przeszczepu serca?
Tak, bo chyba w latach 80. dokonano pierwszego przeszczepu, tyle że w Polsce, a że Polska była wtedy krajem socjalistycznym i de facto technologicznie do tyłu w porównaniu z Zachodem, to oni mogli być przed nami.
Ostatnio, Karol, powiedziałeś mi, żebym słuchała się mężczyzn, więc teraz także tak zrobię i posłucham się.
Rozumiem, że ostatecznie jesteście zdecydowani, tak?
Tak.
Tak.
Oznajmiam wam, że ta odpowiedź jest warta 75 tysięcy złotych. Brawo!
Tak jest. Pierwszego przeszczepu serca dokonano w latach 60., a dokładnie 3 grudnia 67 roku. Pierwszej na świecie udanej transplantacji serca dokonał zespół chirurga Christiana Barnarda, a biorcą był Louis Washkansky. Dobrze. Do końca gry zostały tylko 4 pytania. No mam nadzieję, że uda wam się wygrać milion. Nie wiem jak będzie, bo może przy którymś pytaniu skusicie, ale nie życzę wam tego. Więc czytam pytanie za 150 tysięcy złotych. Popatrzcie na ekran swojego monitora. No i właśnie pytanie do tego obrazka. Które byłe już województwo jest zaznaczone czerwonym kolorem? I macie do wyboru tak. Poznańskie, leszczyńskie, gorzowskie i kaliskie. Która z tych odpowiedzi jest poprawna?
Dobra, jesteś z geografii?
W szkole miałam czwórkę z geografii, ale tu raczej historia jest istotna, bo tu mowa o dawnym podziale administracyjnym. Karola, może ty nam podpowiesz, bo my mówiąc krótko mamy kłopot, ale nie chcemy wspomagać się kołami.
No ja wam mogę podpowiedzieć w taki sposób, że poprawna odpowiedź to A, albo B, albo C, albo D. Aha, i jeszcze tak na pocieszenie macie 25% szans, że traficie.
Ale żeś pomógł, wiesz co?
No sorry, no taka jest moja rola prowadzącego właśnie.
Chwila, przecież jest od niedawna takie koło, zapytaj prowadzącego.
No tak, ale w naszej wersji niestety nie ma takiego koła. Musicie się posilić telefonem do Krzysztofa albo zamianą pytania.
To lipa.
Ja myślę, że to poznańskie.
A ja, że to gorzowskie.
Czy znowu jest potrzebny rzut monetą?
Szczerze przydałby się.
No dobrze, no to tak. Co będzie reszką?
Gorzowskie.
No dobrze, a orłem, no okej. Rzucam. No, tym razem wypadł orzełek.
Tym razem no cóż, nie będzie po mojej myśli, czasem musimy ustępować kobietom.
Czyli co zaznaczamy?
Poznańskie.
A wy naprawdę nie chcecie żadnego koła użyć, tylko orzeł czy reszka?
Skoro ostatnio poskutkowało, to pewnie teraz też poskutkuje ta metoda wybierania odpowiedzi.
No dobrze, no to tylko od was zależy, ja nie mam na to wpływu. Dobrze, zaznaczam. A poznańskie. I A poznańskie to jest... To co mam więcej powiedzieć? No to jest poprawna odpowiedź, <laughs> brawo.
No tutaj szapoba, z.
No, no, no. No, no, no i robi się niepokojąco dobrze. Coraz bliżej tego miliona. Kurczę, a może ja już zacznę czek wypisywać, bo to nie wiadomo, co to się wydarzy.
Nie mów hop, póki nie przeskoczysz.
Aha. Kolejne pytanie jest za 250 tysięcy złotych. Ile złotych medali przywieźli Polacy z 31. letnich Igrzysk Olimpijskich, które odbyły się w 2016 roku w Brazylii? Żadnego, 1, 2 czy 3? Gracie o ćwierć miliona, ryzykujecie 100 tysięcy.
Kto mógł zdobyć te medale? Oglądałem rzecz jasna igrzyska, ale nie pamiętam, ile zdobyli Polacy złotych medali. Czy ty, Iza, masz jakąś propozycję?
Niestety, ale nie mam, mimo że interesuję się sportem. Zadzwońmy do Krzysztofa, on może wiedzieć, ile tych złotych medali.
To się Krzysio zdziwi, chociaż nie ukrywam, że teraz, przy pytaniu za ćwiarteczkę, może to być rozsądny wybór.
Chcecie się połączyć?
Tak, definitywnie.
No, w takim razie dzwonimy.
Halo, czy to jest właśnie ten moment?
Tak, Krzysztofie, to jest właśnie ten moment, kiedy możesz się wykazać swoją wiedzą. No, niestety Michał i Izabela nie są pewni odpowiedzi na pytanie za ćwierć miliona złotych. Procedura jest taka. Usłyszysz 4 odpowiedzi, jedna jest tylko poprawna oczywiście. No i jeszcze do tego masz 30 sekund. Okej, rozumiesz wszystko, tak?
Proste jak drut.
A kto czyta pytanie?
Ja będę.
Izabela, dobra. Izabela ci przeczyta pytanie jak coś.
Dobrze, dobrze.
To uwaga. Czas start.
Ile złotych medali przywieźli Polacy z 31. Igrzysk Olimpijskich, które odbyły się w Brazylii? Żadnego 1, 2, 3.
Jakie odpowiedzi?
Żadnego 1, 2, 3.
O Jezu, ale dowaliliście z pytaniem.
Halo, 9 sekund zostało. 6, 5, 4.
Kurde, mam pustkę w głowie, ale radzę obstawiać między 2 a 3.
Oj, oj, nieprzyjemnie się zrobiło. To raczej dwa mogły być.
Czy tutaj zrzut monetą jest znowu potrzebny między tymi dwiema odpowiedziami?
Nie, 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 definitywnie dwa.
Jak definitywnie, to definitywnie.
Zacytuję fragment pewnej piosenki i to już jest koniec. No tak, to już jest koniec. To jest koniec tego pytania. Przechodzimy do następnego. Macie ćwierć miliona złotych.
Ale się zagotowałem.
Uff. No, opłaciła się jednak pomoc Krzysztofa. Tylko dwa pytania was dzielą od głównej nagrody, jaką jest 1 000 000 polskich złotych. Czytam następne pytanie za 500 tysięcy złotych. Ksiądz Jacek Stryczek firmuje świąteczną akcję pomocy ubogim. No właśnie, szlachetna. Co to takiego szlachetnego jest? Przesyłka, wigilia, choinka, czy może paczka?
Ja coś słyszałem o szlachetnej paczce.
Ja również, tylko teraz pytanie, czy to właśnie ksiądz Stryczek organizuje to czy nie.
Wiesz co, raz kozie śmierć weźmy szlachetną paczkę.
Dokładnie Karol, poprosimy o zaznaczenie, oczywiście definitywne szlachetnej paczki.
Tylko jeszcze wam przypomnę, że ryzykujecie 200 tysięcy złotych dla 500. Przy tym pytaniu jesteście zdecydowani, że tu chodzi o szlachetną paczkę, tak?
Tak.
Tak, tak.
Dobrze, zaznaczam. No co, no wygraliście 500 000, brawo.
Ja nie wierzę, ja myślę, że mi się to śni, że mamy 500 000, zaraz, jednak to nie sen, tylko prawda.
Teraz gracie o milion i to już jest prawda. Pytanie jest właśnie warte 1 000 000 złotych. Ja się czuję usatysfakcjonowany z dwóch powodów, bo pierwszy to, że mogę poprowadzić odcinek specjalny, bo nigdy mi się nie zdarzyło, a dwa, że już w odcinku specjalnym mam zaszczyt odczytać pytanie za milion, co niejednego prowadzącego pewnie by zachwycało. Nie zwlekając, czytam pytanie. Który z noblistów umarł zaledwie rok po otrzymaniu Nagrody Nobla? Reymont, Szymborska, Miłosz, Sienkiewicz. Szczerze wam powiem, że ja już się trochę spociłem.
Myślisz, że my nie? Na początku może mi się wydawało, że będzie bezstresowo, ale jednak pozory mylą.
Kurczę. Milion to dopiero jest wysoka poprzeczka, chociaż sama już to przechodziłam, ale teraz inaczej na to patrzę.
Coś wam przychodzi do głowy?
Ja już standardowo mam dwa typy i oczywiście nie wiem, który jest dobry.
Masz? No jakie?
Reymont i Sienkiewicz.
Tak się składa, że i ja ich brałam pod szczególną uwagę, tylko nie wiem, który z nich umarł rok po otrzymaniu Nobla.
O Boże, Boże, Bożenko. Iza, a jakbyśmy sobie odpuścili i zabrali 500 000 złotych?
Chcesz, żebyśmy skapitulowali?
No wiesz, przynajmniej stres zejdzie z nas, a pół miliona to nie jest wcale mało.
Definitywnie kończycie grę?
Albo nie, nie, nie chcemy pozostać jednak w grze.
Nie, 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 nie.
Ale to nie ma się coś spieszyć, naprawdę. Ja na was poczekam, mamy dużo czasu. Prawdopodobnie widzowie też będą cierpliwi w stosunku do was.
Któryś z nich na pewno.
No ale teraz właśnie który? Miłosz i Szymborska na pewno nie, bo akurat żyłem wtedy, kiedy oni byli jeszcze na tym świecie i doskonale pamiętam, kiedy Nobla dostali.
Proponuję skorzystać z ostatniego koła.
Masz na myśli zamianę pytania?
Tak, bo przecież innego nie ma.
Aha, no tak, także Karolu, prosimy ciebie o ostateczną zamianę tego pytania.
Czy na pewno chcecie użyć zamiany pytania?
Tak, tak.
Tak.
Okej, no to ja wam zamienię, ale zanim to zrobię, przypomnę o konkursie, o którym ostatnio mówiłem. Otóż mamy zwycięzcę tego konkursu, oczywiście ja mu serdecznie gratuluję. W nagrodę, tak jak już mówiłem, otrzymuje 20 zł PaySafeCarda. Pozostałym dziękuję chociaż za to, że wzięli w tym udział. No dobrze, teraz zamieńmy pytanie. No i zgodnie z regulaminem muszę wam przedstawić poprawną odpowiedź, w którą byście celowali, gdybyście mieli odpowiadać.
To Reymont.
Dobrze, zobaczmy, jaka jest poprawna odpowiedź. Ach!
Ajajajajajajajaj.
Ta odpowiedź była warta 1 000 000 złotych.
O nie.
Ajajajajajajajaj.
Ale spokojnie. Nie wszystko stracone. Jeszcze macie szansę odpowiedzieć na pytanie za 1 000 000 złotych, tylko no już oczywiście na inne pytanie, które brzmi tak.
Kaszubski przysmak smołt ze szperkama to po prostu czernina z kluseczkami, zupa jagodowa zabielana, smalec ze skwarkami czy ziemniaczana babka.
Teraz przeanalizujmy, co znaczy smołt ze szperkama.
Moja teoria jest taka, że smołt to smalec, a szperkam szperkamy, skwarki.
Szczerze coś w tym jest, ale nie jestem aż taki pewny siebie, żeby od razu typować w tą odpowiedź. Przekonałaś mnie jednak, w końcu sama wygrałaś milion, to i teraz może znowu wygramy wspólnie.
Czyli teraz ty słuchasz się mnie?
Tak.
A jednak. Czyli zaznaczamy smalec ze skwarkami, tak?
Wiem, ile to jest ryzyka, ale tak, chcemy.
Czy ostatecznie?
Tak.
No cóż, zaznaczam. Wy mówicie, że smołt ze szperkama to jest smalec ze skwarkami, tak? I macie rację.
A.
Coś niebywałego. Już nawet widzę, że tutaj ekipa produkująca program klaszcze wam. Ja też wam serdecznie gratuluję wygrania 1 000 000 złotych. Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę serdecznie wam gratuluję wygrania tego miliona. Muszę ochłonąć, bo nie mogę nawet uwierzyć, że to się stało. No cóż, brawo, naprawdę coś niesamowitego. Podpiszę czek opiewający właśnie na tą kwotę 1 000 000 złotych. Przekazuję czek w wasze ręce. W sumie cel tej kwoty jest znany, ale jeśli jesteście tak łaskawi, to możecie powiedzieć, na co pójdą te pieniądze.
Oczywiście chcemy wygraną sumę przeznaczyć na walkę z pandemią COVID-19, która wprawdzie ucichła, ale jednak daje się ciągle we znaki.
Dziękujemy. Mam głęboką nadzieję, że jeśli będą nowe odcinki, to już tutaj się pojawi publiczność, już będzie studio wypełnione aż po brzegi. Pojawią się zawodnicy. No brawo, brawo, jeszcze raz brawo ode mnie. Brawo, brawo. Tak właśnie się kończy ten odcinek. Już po raz drugi w historii tego programu padł 1 000 000 złotych.
Karolu, mam ważną wiadomość, którą chcę tobie i widzom przekazać. Z racji, że w mojej ocenie jako prowadzący spisałeś się w dziesiątkę, chciałbym, abyś został gospodarzem LEGO Milionerów w nowych odcinkach, oczywiście jeśli powstaną, a mam nadzieję, że powstaną.
Naprawdę? Jezu, Michał, dziękuję ci bardzo. Serio nie spodziewałem się tego od ciebie, ale dziękuję.
No cóż, także jednocześnie już zostałem nowym prowadzącym tego programu. A póki co życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.